8 lutego 1942. Niedziela. Siedzimy w domu w potwornym zimnie. Przeczytałem Chłopów Reymonta. Bez wrażenia. Czytam Kubusia Fatalistę Diderota. I rozkoszuję się tym pomimo zimna. Właściwie rozgrzewa nawet ten Kubuś. Zastanawia mnie nowoczesność tej pozornej bzdury i chyba jedna z najdziwniejszych książek, jakie znam. 9 lutego 1942. 12 stopni mrozu. Ludzie pocieszają się, opowiadając sobie dowcip podobno wprost z Berlina. Optymista powiada, jest rzeczą pewną, że przegramy tę wojnę. A na to pesymista, tak? A kiedy? Um Gottes Willen. Poza tym nadal nic do jedzenia. Francuscy farmerzy trzymają wszystkie jarzyny w gruncie. Teraz, gdy ziemia zamarzła zupełnie, nie można ich wyrwać. Pory, marchew, buraki tkwią w gruncie na polach, wystawiając zmarznięte nacie i nie można kopać. Wszystkie dostawy do Paryża ustały. Zamiast tego przyznają apteczne racje fasoli i grochu, wystarczające na jeden obiad. Żyjemy kartoflami. 11 lutego 1942. Jeżdżąc teraz metrem dużo czytam. Zaciekawiony określeniem Goncourtów, zresztą dosadnym, że Candide Voltaire'a to po prostu La Fontaine prozą, Rabelais wymiszkowany, przeczytałem to. Zgadzam się z Goncourtami. Trudno lepiej określić Candida z punktu widzenia literackiego, ale tylko literackiego. Poza tym smutna książka. Wszystko to można by napisać dzisiaj i byłoby to równie żywe, aktualne i beznadziejne. Może nawet bardziej beznadziejne dzisiaj niż w swoim czasie. Bo czytając taką satyrę w XVIII wieku, można się było łudzić, że jednak ludzkość wydobędzie się z tego barbarzyństwa, że zbliża się wiek oświecenia, że coś się dzieje. Było jaśniej na horyzoncie. Człowiek wierzył w swoją siłę, przefilozofował wszystko z Bogiem włącznie. Czuł, że idzie naprzód, tworzył, upajał się własną siłą. Patrzył z radosnym uśmiechem na jasny wschód XIX wieku. Wolność, braterstwo, równość, prawo, konstytucja, parlament, demokracja były pojęciami żywymi, praktycznymi.
Człowiek wierzył i mógł wierzyć. A dziś? Dziś Candide jest po prostu dziecinną satyrą. Bo to, co podlega satyrze, na czym Voltaire z taką zgryźliwością ostrzy swój dowcip i pióro, to wszystko jest naprawdę bardzo niewinne. To wszystko, co Candide wycierpiał, co wykraczało wówczas poza normalne warunki życia i istnienia, to jest dzisiaj udziałem każdego człowieka. To po prostu normalne życie człowieka współczesnego. Biedny Candide zostaje wcielony do oddziału Gwardii Pruskiej i asystuje przy paleniu jednej, niech będzie nawet 10 wsi. Widzi, jak żołnierze rżną kobiety i dzieci. Kilkanaście, niech będzie nawet kilkadziesiąt trupów wala się po ziemi. Potem jest w Hiszpanii i ogląda wyczyny inkwizycji. Jedzie do Ameryki Południowej, gdzie wpada, o zgrozo, w ręce jezuitów. I tak dalej. Sielanka. A on się tak oburza, rzucając jadowite pioruny ironii, traktując świat jak jakieś okropne szaleństwo. Mam wrażenie, że gdyby żył dzisiaj, to zabrakłoby mu w ogóle dowcipu. Bo jakże niewinnym był despotyzm i ucisk ówczesnych monarchów i tyranów w porównaniu z dzisiejszym niewolnictwem. Ile hałasu o jedną głupią Bastylię, od których roi się dzisiaj cały świat. Taki Oświęcim bije o 100 długości Bastylię. I to wszystko dzieje się w imię kultury i odrodzenia świata. Czy my w ogóle wiemy, co to znaczy wolność i prawo? Już moje pokolenie ma bardzo słabe pojęcie o tym. Jeszcze pokolenie mojego ojca może coś sobie przypominać. Ale ja? Niente. Gdyby nie to, że poznałem Francję jeszcze tę przedwojenną, umarłbym w przekonaniu, że to wszystko, czym żyłem, to była wolność. Można na Francję mówić, co się chce. Ja sam zmieszam ją z błotem jeszcze nie raz. Ale to było jedyne państwo w Europie przedwojennej, które jeżeli nie dawało wolności naprawdę, to w każdym razie zapewniało jej złudzenie w bardzo szerokim zakresie. A my wszyscy, już przyzwyczajeni myśleć kategoriami niewolników, kategoriami barbarzyńców, bierzemy im to za złe. Widząc jeden, jedyny rezultat tego, ich klęskę.
I z naszego barbarzyńskiego, młodego i prężnego punktu widzenia mamy rację. Klęska Francji to zbytek wolności. Może wolności źle pojętej i przypominającej naszą złotą wolność z okresu przed rozbiorami. France 1939 pod względem moralnym i ideologicznym to Polska Sasów. Jedz, pij i popuszczaj pasa. No ale cóż, skosztowałem jej i wiem. I nie mogę zapomnieć. Dziś czuję to, czego nie mogłem zrozumieć po przyjeździe tutaj. W kilka tygodni po wyjściu z pociągu na Gare du Nord byłem tu bardziej wolny jako obcy niż o zgrozo jako Polak w niepodległej Polsce. Nie przerażała mnie niepewna przyszłość, nie gubiłem się w czarnych myślach o tym, co będzie, bo byłem wolny. Mogłem zmienić mieszkanie, mogłem przenieść się do innego miasta, mogłem robić byle co. I nawet sam pan komisarz policji nie był ciekawy. Voltaire pisał, siedział za to trochę w więzieniu. Dziś zgniłby bez sądu w jednej z kilkuset Bastylii. Każda jego myśl i słowo to bluźnierstwo, humanitarność, prawo, swoboda, kultura są przecież synonimem przegnicia, destruktu, braku woli, prężności i radosnej siły. Nie myśl, lecz pomysł. Nie uczucia, lecz instynkty. Nie człowiek, lecz stado baranów z panurgiem na czele.